Cześć, mano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj omówimy sobie wszystkie skiny, jakie zostaną dodane w najnowszej aktualizacji i nie tylko, ponieważ część będzie dodana w styczniu, ale na spokojnie. Mam nadzieję również, że zostawiliście już łapkę w górę i subskrybujecie mój kanał po więcej takich kozackich odcinków. No i od razu zachęcam Was do brania udziału razem ze mną w całości odcinka, czyli w ocenie i w dawaniu na przykład ceny tych skinów, które Wam dzisiaj pokażę. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. A, o mało zapomniałam, oglądajcie koniecznie odcinek do końca, bo jest to dla mnie naprawdę ważne. Zanim zaczniemy jednak omawianie dzisiejszych skinów, to muszę Wam powiedzieć, że wszystkie skiny są w tym sezonie naprawdę dowolone i naprawdę mocne, więc nie zdziwcie się, jeżeli co drugi skin na przykład będzie w mojej ocenie mają 10 na 10. No bo powiem Wam szczerze, że prawie wszystkie mi się podobają, bo ja lubię, lubię takie kolorowe skiny, a w tym sezonie właśnie <laughs> mamy takie, więc no jak będzie 10 na 10, no to znaczy, że no twórcy się postarali się naprawdę w tym sezonie, ale dobra, ja już nie przedłużam, bo za dużo tego gadania. Przejdźmy do pierwszego skina, jakim jest skin do Nity i taki oto piękny zielony żelek, który tak realnie w grze nie będzie do końca wyglądał, bo jak wiecie, właśnie ten misiek do Nity za każdym użyciem ulta będzie miał inny kolor i to jest, powiem wam szczerze, chyba najlepsza rzecz i najlepszy skin do Nity jak do tej pory. No i ile on będzie kosztował? A jest to właśnie skin za pierwszy poziom w karnecie, więc będzie kosztował on 169 klejnotów. No i jeżeli dobrze pójdzie, no to ja ten karnet w tym sezonie, który będzie, bo ten karnet prawidłowo wyjdzie w styczniu, więc może jakoś się tych klejnotów uda uzbierać i być może go kupię, bo bardzo bym chciała, bardzo bym chciała ze względu właśnie na tego skina do Nity. No dobra, możemy przejść do kolejnego już na spokojnie, bo dzisiaj będą naprawdę kozackie skiny, więc no oglądajcie odcinek do końca, bo jak wiecie, twórcy w tym sezonie wypuścili aż 15 skinów, co jest niewyobrażaną liczbą. A teraz przejdziemy sobie szybciutko do skina, również on jest z karnetu, co ciekawe. Jest to skin do nowej chromatycznej zadymiary, czyli Mandy. No i powiedzcie, czy ten skin nie jest piękny? On jest tak dobrze dopracowany, tak mocny, tak normalnie dowalony, że ja po prostu nie mogę czasami przestać się na niego patrzeć. No, on jest normalnie piękny i jeszcze nagła zmiana na konceptu z cukierkowego brawlera na nagle jakiegoś kurde, który rzuca lawą. Ja nie wiem, co to jest za połączenie, ale no po prostu jest on kozacki. Jest on po prostu tak dobrze dopracowany, że też bym chciała go mieć i jak uda się kupić karnet, to postaram się jak najszybciej go wbić, żeby tylko właśnie tego skina zdobyć, bo tak jak już wcześniej wspomniałam, ten skin będzie za 70 poziom karnetu i również będzie kosztował 169 gemów. A jeżeli chodzi o jeszcze właśnie nową zadymiarę, to mamy jeszcze jeden skin właśnie na niej i jest to MC Mandy. No i powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, o co tutaj twórcom chodziło, bo nie wiem, ona się opiera tutaj o jakiś mikrofon, nagle ma tutaj jakiś strój, nagle dziwną jakąś czapkę. No, jeżeli wy wiecie coś na ten temat i do czego jest nawiązanie tego skina, to możecie dać mi znać w komentarzu. Również możecie pisać w komentarzu, jak wy uważacie, ile dany skin będzie kosztował i jak wy go po prostu oceniacie. A właśnie, ja nie oceniam jeszcze skina do Mandy z lawą, no oczywiście daję mu dychę, a jeżeli chodzi o Nitę, no to daję jej takie 8. 8, bo wydaje mi się, że no mogła trochę lepiej wyglądać, no ale co wymagać od żelka, prawda? Co wymagać od żelka? Dobra, wracamy do tego skina. No nie dość, że nie wiem, o co w nim chodzi, oceniam go na takie 7 albo nawet i 6,5. Nie za bardzo on mi się podoba, nie wiem, o co po pierwsze w nim chodzi, ale wiem jedno. To, że będzie kosztował 29 gemów, więc jeżeli lubicie kolekcjonować skiny, no to tego skina naprawdę warto kupić, jak za taką cenę, no bo ja nie wiem, co się stanie z tym skinem później, czy on zostanie na zawsze, czy będzie jakiś sezonowy i okazjonalnie będzie wracał. Nie wiem, co o tym myśleć, więc no jak kolekcjonujecie, to radzę wam go jak najszybciej kupić. A teraz jeszcze zostańmy przy najnowszych postaciach, bo teraz wam pokażę skin, który też jest mocny. Skin do nowej legendy. Patrzcie na to. Czarny Chester. No i powiedzcie, czy te dobranie kolorystyczne też nie jest mocne. Ja nie wiem. Twórcy w tym sezonie naprawdę się postarali, aczkolwiek Chester wychodzi już 12 grudnia, więc on nie będzie w najnowszej aktualizacji w styczniu, tylko w tej, co teraz będzie, 12. Może źle to powiedziałam, ale dobra, nieważne. Wracajmy do tego skina, bo on jest naprawdę też przemocarny. No i powiem wam szczerze, że połączenie czarnego koloru z niebieskim no też jest dopracowane. I co ciekawe, jak widzicie, on ma też niebieską skórę. No ja nie wiem, naprawdę, on mi się podoba. Jeszcze tutaj takie, no po prostu jest on zmieniony z kolorowego skinka, z normalnego, takiego, którego mamy naturalnie, mamy coś takiego. No daję mu po prostu 9, bo mógł trochę by lepiej wyglądać. Aczkolwiek, no, jest on kozacki. No i jeżeli chodzi o jego cenę, to również warto go kupić, bo jestem tego pewna na 100%, bo nawet twórcy o tym mówili, że ten skin będzie kosztował, moi drodzy, uwaga, tylko 29 gemów, więc to kolejny skin, który warto mieć w swojej kolekcji. Ja nie wiem, ja na razie nie kupuję skinów, ja tylko kupuję karnety, bo wiecie, no niestety, nie wydaję na razie pieniędzy na gry, na razie. To nic nie jest potwierdzone, że w przyszłości takich rzeczy nie będę robiła. No ale na razie nie wydaje, więc jak wy kolekcjonujecie, to ogólnie dajcie mi znać, czy będziecie w ogóle jakiegokolwiek skina kupowali z tej aktualizacji, ja wam przypnę serducho, a jeżeli będziecie jeszcze oceniać, to nawet mogę odpowiedzieć. Ale dobra, moi drodzy, musimy przejść do kolejnych skinów, bo my się nie zmieścimy normalnie w czasie i ten odcinek nie wiem, ile będzie trwał, ale przejdźmy do kolejnego skina, który też jest gruby. I to dosłownie gruby, bo mamy tutaj, moi drodzy, Krampus Ash. I nie wiem, dlaczego w tej aktualizacji Ash ma aż dwa skiny, no ale co tam narzekać. Fajnie, że mamy coś nowego, no i ten skinek, no taki sobie jest. I ta grafika również była coś tam z nawiązaniem do ostatniej, którą twórcy wpuścili na Twittera. No i powiem wam szczerze, że jakoś tak nie za bardzo mi się ten skin podoba i daję mu ocenę taką szóstkę, no bo jakoś tak no nie do końca mi się podoba, nie wiem dlaczego, nie urzekł mnie po prostu swoim wyglądem. A jeżeli chodzi o jego cenę, to będzie on kosztował albo 79 klejnotów, albo 149. Tak mi się wydaje, aczkolwiek wydaje mi się, że ta wyższa cena jest bardziej realna, ponieważ ten skin jest do rozdania pomiędzy twórcami. Ja niestety nie należę do tego grona twórców i nie będę dla was takiego skina na razie rozdawała. Ale właśnie tak jak już wspomniałam, będzie ten skinek rozdawany i zawsze takie skiny, które twórcy rozdają, kosztują przeważnie 149 gemów. Dobra, w takim razie, no krótko o tym skinie, bo mi się nie podoba i nie ma co się na nim rozwodzić. Przejdźmy do kolejnego grubaśnego skina, moi drodzy. Patrzcie na to, Buzz dostał skina i mimo, że Buzz realnie w grze jest, no można powiedzieć, rodzaju męskiego, tak tutaj dostał normalnie żeńską skórkę. Jest to Basti, jest to po prostu dinozaurka, tak jak to twórcy nazwali. No i powiedzcie, czy on nie jest słodki? No po prostu dychę mu daje za to, że z postaci, kurde, męskiej zrobili nagle żeńską. No to jest coś niewyobrażalnego. A jeżeli chodzi o właśnie cenę takiego skina, to wydaje mi się, że no nie jest on jakoś tak bardzo wymagający tutaj i dopracowany tak szczegółowo, ale daję mu dychę za pomysłowość i może on kosztować 79 gemów według mnie, ale jeżeli będzie kosztował 149, to się wcale nie zdziwię. No on jest po prostu, moi drodzy, no ja nie wiem, co o nim powiedzieć, ale on jest po prostu słodki i na tym skończę po prostu. Nie będę więcej się na nim rozwodzić, ale no mam nadzieję, że zrozumiecie. A dajcie mi znać ogólnie, co wy o tym skinie sądzicie, bo mi się wydaje, że on jest, kurde, no nie wiem, jeden chyba z najlepszych, które dzisiaj jeszcze będą. A dalej przejdziemy sobie do kolejnego skina. I teraz znowu przedstawię wam skina do nowej postaci i ja też się zdziwiłam, jak usłyszałam, że twórcy w tej aktualizacji dodadzą aż 3 nowe postacie. No powiem wam szczerze, że jeszcze chyba nigdy takiej rzeczy nie było i takiej akcji. A teraz mamy 3 nowe postacie, w tym jedna, no prawie że darmowa, a nawet nie prawie, że tylko kurde musi wykonać jedną misję i mamy postać, nie? No to jest coś kozackiego, no twórcy nas coraz bardziej zaskakują. No i mamy takiego oto też skina do naszego Greya, bo jak wiecie, no tamta postać jest czarno-biała, tutaj troszeczkę bardziej jej kolorków dodali, ale no pierwszy raz też mamy czarno-białą postać. Mieliśmy kiedyś czarno-białego skina, no i powiem wam szczerze, że ten skinek do Bea tak średnio mi siedział, tak ta postać jest naprawdę dopracowana, a jeżeli chodzi jeszcze o jej mechanikę, no to mam nadzieję, że oglądaliście mój poprzedni odcinek i wiecie, jak ona się po prostu zachowuje i jaki jest jej mechanizm. A teraz omówmy sobie tego skina, no jak widzicie, no jest to uciekinier Grey. Co mam więcej o nim mówić? No taki średni ten skinek, mogli dać jakieś tam lepsze te elementy, ale daję mu taką ocenkę siódemkę, bo fajnie, że jest jakaś nowa postać, fajnie, że jest kolejny jakiś nowy skinek, a jeżeli chodzi o jego cenę, to też nie będzie jakaś tam wymagająco wielka, bo tylko i wyłącznie 29 klejnotów. No ale dobra, na spokojnie, było kilka skinów, za które trzeba płacić, ale twórcy w tym update'cie dodadzą nam też skina totalnie za darmo. I jest to mniej więcej taka oto szelka. Jak widzicie, no jest to po prostu zremodelowana szelka, która kiedyś była w wersji beta. No i powiem wam szczerze, no co nie mówić, fajnie, że jest coś darmowego i fajnie, że po prostu twórcy takie rzeczy nam ogólnie dodadzą, ale no nie za bardzo mi się ten skinek podoba, daję mu chyba w tym momencie najniższą ocenę, bo jest to ocena aż 4,5. Nie dość, że nie lubię grać jeszcze szelką, to jeszcze ten skinek jakiś taki ponury jest za bardzo. No ale dobra, cóż wymagać od <laughs> najzwyklejszego skina, którego dostajemy na samym starcie. Przejdźmy do czegoś słodszego. No i teraz mamy w tym momencie, moi drodzy, Sama. Tak jest, mamy kolejnego skina do Sama, aczkolwiek to nie jest jedyny skin w tym update'cie, ponieważ za chwilę wam pokażę jeszcze grubszego skina. No ale spójrzcie na to, czy to nie jest kolejny słodki skin. Jeszcze kurde, no w takim momencie zrobił mi się screen, że jeszcze on ma zamknięte oczy. No to jeszcze słodziej wygląda. No i tego skina dostajemy na walentynki, a jeżeli chodzi o jego cenę, to jest tylko i wyłącznie znowu 29 klejnotów, a sama ocena leci do niego dziewiąteczka, bo jest naprawdę przemocarny. A jeżeli jakiegoś skina tam w międzyczasie nie oceniłam, to napiszcie mi w komentarzu, to wam w komentarzu ocenię. A teraz, moi drodzy, przejdziemy do kolejnego skina do Sama. No i powiedzcie, czy ten też nie jest dopracowany. Moi drodzy, Yeti Sam. No i ten też mógłby dostać dziewiątkę, aczkolwiek dam mu dychę, bo jest tutaj naprawdę wszystko tak mocno dowalone, że ja nawet nie mam o czym tutaj mówić. Kurde, no skin cały niebieski, chociaż było już kilka niebieskich takich skinów dzisiaj, ale boziu, ja nie wiem, te rogi tutaj, kurde, takie szpony, te jego pułapki, czy te zbroje, co on tam rzuca, no moi drodzy, no ja nie wiem, te skiny po prostu w tym update'cie są tak dowolone, że ja normalnie chciałabym je już mieć w tym momencie teraz i grać nimi codziennie, ale niestety nie jest to wykonalne. A jeżeli chodzi o cenę takiego oto skina, no to też będzie troszeczkę mocno zagórowana, aczkolwiek mogłyby on mniej kosztować, bo jak dla mnie 79 gemów za takiego skina jest wystarczająco, ale są przypuszczenia, że będzie on kosztował aż 149 gemów, więc jak dla mnie jest to naprawdę dużo, aczkolwiek no nie dziwię się, twórcy też chcą zarobić, a wypuszczają naprawdę coraz to lepsze właśnie rzeczy. Dobra, a teraz przejdziemy sobie do skina, który po prostu jest za inną walutę, jaką do tej pory wymieniłam, ponieważ mamy tutaj skina do Asha. No i powiem wam szczerze, że tutaj jest no troszeczkę i nawiązania do Clash Royale i troszeczkę właśnie do słodyczy, bo nie dość, że ten skin jest piniatą i jest to kolejny skin do Asha w tym update'cie, no to jakoś tak też mi się nie do końca podoba, mimo że jest kolorowy, ale daję mu taką ocenkę 8,5. Dlaczego? Bo jakoś tak mógłby być lepiej dopracowany, mógłby mieć więcej jakichś tych falek, nie wiem, jakieś więcej kolorów, jeżeli by właśnie miał być piniatą taką dokładną, tak można nazwać, tylko zwykłą piniatą. Tarczę ma nie dość, że nadgryzioną, też z czekolady, która pewnie by już mu przy pierwszym razie się rozwaliła. No jakoś tak nie za bardzo mi się on podoba, ale jeżeli właśnie chodzi o tego skina do Asha, to będzie on kosztował 25 tysięcy Star Pointsów, bo jak wiecie albo nie wiecie, ten skin będzie właśnie z Ligi Mocy, więc nawet jeżeli ktoś go odblokuje, to odblokuje zarazem Asha, czyli chromatycznego zadymiarza, bodajże totalnie za darmo. Nie wiem, jak to będzie działało w najnowszym systemie odblokowywania postaci, ale tak będzie. Ja w taki sposób odblokowałam właśnie Byrona. Dzięki właśnie odblokowaniu takiego oto skina z Ligi Mocy odblokowałam też Byrona, więc no to jest ciekawy sposób też na odblokowanie nowej postaci, mimo że skinek taki średni, no to nawet przyjemnie by się nawet nim grało, jeżeli ktoś już go kupi. A teraz powiem wam szczerze, że jestem totalnie zszokowana. Nie dość, że skin do Daryla, no to ostatnio też był skin do Daryla Omega Box, to totalnie chyba regularnie co jakiś czas wychodzi skin do Daryla i normalnie skinów do tej postaci jest już naprawdę dużo. I ja nie wiem, dlaczego twórcy nie mogą dać jakiegoś nowego skina, nie wiem, do Sandy, do Spike'a, tylko znowu dają do Daryla. Mogliby dać do innej rzadkiej postaci, mogliby dać do epickiej postaci, mitycznej, na przykład do Max, która dawno nie miała żadnego skina, czy nie wiem, no kurde, no nie wiem, nie dam rady teraz wam na szybko wymyślić, no ale kurde, znowu skin do Daryla, mimo że no jest on ładny i daję mu ocenę 8, a sama cena takiego skina będzie wart aż 149 gemów, no to nie za bardzo cieszę się z tego powodu, że kolejny właśnie skin jest do tej postaci.
Ale moi drodzy, uważajcie teraz, bo ten skin, który wam teraz pokażę, to jest naprawdę chyba przegięcie wszelakich umysłów. Tak. Skin do Amber, czyli normalne przeciwieństwo ognia. Będzie ona teraz normalnie strzelała lodem, rozumiecie to? Ja bym chciała już w tym momencie zobaczyć tak dokładnie z bliska jej mechanikę i jej po prostu zmiany. Nowe animacje, struktury, no powiem wam szczerze, że ten skinek dostaje ode mnie mocną dychę. A jeżeli chodzi właśnie o cenę takiego skina, to będzie on wart na pewno i daję sobie tutaj nawet rękę uciąć w tym momencie, że będzie wart 149 gemów. Jak nie więcej, bo powiem wam szczerze, że no jest on dopracowany i twórcy wymyślili coś totalnie przeciwnego do ognia, więc no przerąbane. Przerąbane jest w tym update'cie aktualnym, ale powiem wam szczerze, że no jest naprawdę grubo, bo tych skinów nie to, że jest dużo, to są warte one naprawdę niektóre sporaźno gemów, <laughs> więc trzeba szykować naprawdę sporo hajsu. Jeżeli kupujecie wszystkie skiny, no to serio się wykosztujecie. A teraz przejdziemy sobie już na spokojnie do kolejnego skina, którym jest Eevee. No i powiedzcie mi, czy twórcy tutaj normalnie też nie zaszaleli, zmieniając totalnie pojazd Eevee. Wcześniej była to taka jakaś kapsuła kosmiczna, tymczasem teraz można powiedzieć, że jest to motor. Motor trójkołowy. No i powiem wam szczerze, że jestem ciekawa też, jak będzie się tym skinem grało, więc jak on wyjdzie, to na pewno w którymś odcinku będę musiała go przetestować, bodajże w arenie treningowej. No ja nie wiem. Tutaj dostają twórcy ode mnie totalną dychę za pomysłowość, żeby zmienić totalnie pojazd, a sama ocena tego skina to 149 gemów, jak też nie więcej, aczkolwiek wydaje mi się, że no żeby skin był wart 300 klejnotów, no to musi być już naprawdę jakiś przewalony, no ale te skiny już są tak dopracowane, że jak będą kosztować więcej, to się wcale nie zdziwi. Niestety albo stety już pomału nam się te skiny kończą, aczkolwiek jeszcze nam sporo ich zostało. Bo na przykład teraz możemy sobie wspomnieć o skinie do Gasa. No i powiem wam szczerze, że ten skinek również jest kozacki, a ten skin również powstał ze względu na Mistrzostwa Świata. I nie wiem, czy właśnie drużyna, która nie wygrała, nie dostanie tego skina za darmo, natomiast my, jako community, będziemy mogli tego skina kupić albo za 149 gemów, albo 79 lub za prawdziwe pieniądze. I wydaje mi się, że to wszystko, za co nieważne, będziemy kupowali tego skina, może być wsparciem właśnie dla tej drużyny, aczkolwiek mogę się mylić, nawet tutaj mamy tą literkę Z jako Zeta Division 0 bodajże i powiem wam szczerze, że no ten skinek może nie należy jakoś do najładniejszych, bo jest on naprawdę stonowany, to daję mu ocenę taką 9, no bo te kolorki czarny i zielony, można tak powiedzieć, naprawdę ze sobą ciekawie współpracują. A teraz możemy na spokojnie przejść do ostatniego skina w dzisiejszym odcinku, jakim to będzie właśnie taki oto skin do Griffa, czyli można tak powiedzieć konsola, bo to jest taka konsola z jakiejś retro świata i powiem wam szczerze, że wszystko pięknie mi tutaj gra i ze sobą współpracuje, aczkolwiek no ta fioletowa bluzka i te takie spodnie nie za bardzo granatowe, nie za bardzo mi się tutaj w tym momencie podobają. Jeżeli już by był właśnie ten niebieski, to mogłoby być więcej na przykład żółtego, no ale no daję mu taką ocenkę 8 albo nie, 7,5. 7,5 wydaje mi się, że jest to no stuprocentowa moja ocena. A jeżeli chodzi o cenę takiego skina, to będzie on wart, moi drodzy, 79 gemów. No chyba że się mylę i będzie kosztował 149, no ale nie wydaje mi się, żeby właśnie taki skinek kosztował tyle, aczkolwiek no różnie bywa, różnie może być. Wiecie już, jakie były moje ulubione skiny. Nie wszystkie były kolorowe i mi się podobały, ale był też kilka stonowanych. Dobra, moi drodzy, możemy w tym momencie przejść do końca dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zasubskrybujecie mój kanał, zostawicie łapkę w górę, a w komentarzu napiszecie własne opinie na temat właśnie tych skinów. No i na przykład jakieś tam rozsądne ceny, ile Wy chcielibyście, aby takie skiny kosztowały. A my widzimy się już jutro, więc trzymajcie się i cześć!